W sporcie mówi się, że za każdym dobrym sportowcem, wybitnym sportowcem stoi kobieta. Ta wyjątkowa kobieta. U was też tak jest, że wasze sukcesy jednak nie byłyby możliwe, gdyby nie Ewa i Dorota?
Albo jakieś inne kobiety, Tomku.
O Jezus, Dorota ucieka.
Kuba, wariacie, 27 lat z jedną kobietą. Dosie? Dosie.
Co ty powiedziałeś? Aha, Dosie, Dosie, tak.
27 lat z jedną... Dosie, da się, nie?
Wersja oficjalna, teraz pogadajmy prywatnie. Sam powiedziałeś, boję się pięknych kobiet. Jak zobaczę piękną kobietę, to uciekam. Zamykam oczy i przechodzę na drugą stronę. A one strasznie, ale to strasznie za mną gonią.
No bo ty, Kuba, bo nigdy nie wiem, czy to jest ten diabeł, czy nie diabeł. A na ogół są diabły, to wiesz, ja uciekam, bo się boję.
Chcesz powiedzieć uczciwie, że od 27 lat żyjesz i współżyjesz tylko z jedną kobietą?
Nie zdradziłem.
Nigdy?
Nie. Dosie? Dosie.
No bo ucieka przecież.
Ale masz na to świadków, że nie zdradziłeś?
No mam. A powiem ci, okazji miałem tyle, ale wiesz,
Ale z czego to wynika? Daj mi tę siłę. Teraz mówię serio.
siłę? No na przykład, popatrzcie, no nie siądę na przykład teraz, by mi tu, nie wiem, wiara oczywiście, najważniejsza jest wiara, ale na przykład nie,
Wiara, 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 wiara.
Nie podpowiadaj.
siedziałbym teraz dwie, trzy kobiety piękne i bym się z nimi napił, nie wiem, winka dobrego i ten. No wiadomo, że upadnę, nie?
Ale dlaczego od razu ty wyczaiłeś, że nasza piękna dziewczyna od make-upu jest z tego samego rejonu, co ty?
Po gębie.
Po jej twarzy, tak? Chciałeś powiedzieć?
Tak, tak.
Buzi! Po buzi.
Po gębie.
Jezus, jaki ty jesteś okropny.
No dobra.
Ale
Czekaj, masz instynkt, oko i widać, że masz tą taką łobuzerską potrzebę flirtowania z kobietami. Znaczy, tak mi się wydaje. Teoretycznie. Nie słuchaj, Ewa. Czy to jest tylko i wyłącznie forma?
nie, tak, wiesz co było, patrz.
To nie jest... Poczekaj, podrywasz, adorujesz, ta dziewczyna już sobie coś wyobraża i chcesz powiedzieć, że teraz wyjdziesz z tego studia i pojedziesz sam?
Myślisz, że będzie mnie gonić? Nie.
A jakby goniła?
Łodyć, łodyć, pieronie, łodyć ode mnie.
Nie wierzę ci.
Dobra. Bo czekaj, bo nie porozmawialiśmy o Paniewie.
A Mamed, a ty? Poczekaj, bo Mamed Poczekaj, ale Mamed, ty wyglądasz jak taki szalony, przystojny Włoch albo trochę crazy Hiszpan.
Uuu,
Italia.
Włoch, o Włoch, o Włoch, Włoch.
Jak się tak przymruży oczy, to nawet Italia. No przecież na pewno są w twoim otoczeniu no wiesz, te dziewczyny ring girls chociażby i tak dalej. Jak sobie dajesz radę? Skąd czerpiesz siłę? Tylko nie mów w skrócie, że wiara, tylko coś więcej.
Nie no, co to jest? No, masz żonę, masz rodzinę, no i są no, wiara przede wszystkim. Kuba, jakby to nie było, to nie ominiesz tego.
Naprawdę?
Nie.
Czyli ja, będąc niewierzącym, muszę być grzesznikiem?
To jest, każdy ma swój wybór. Ty masz wybór być ateistą, to jest twój wybór.
Wybór, tak, tak.
To jest, jak powiedziałeś, ty mówisz, że diabeł ci mówi o tym, że diabeł dał jedną rzecz dla ludzi, że wolną wolę. Wolną wolę dał Bóg dla ludzi.
Mhm.
I żebyś ty miał wybór.
Wojewódzki. Kędzierski.